Dzień dobry. Dzisiaj, tak jak mówiłem, pojedziemy do Gliwic na dechroming. Zobaczymy tam z Marcinem, co można zrobić z tymi y, lusterkami. Wezmę też grill, żeby w sobotę razem z lampami założyć już grill na gotowo. Dzisiaj będą już też położone pasy moparowskie. Natomiast y, mam tu jeden taki problem, nad którym już zacząłem się zastanawiać dwa dni temu. Ktoś go też słusznie zauważył. Odnośnie y, zgłoszenia zakupu pojazdu, no bo mamy miesiąc na to, tak, ale urząd jest zamknięty. Natomiast auto jest, kurde, jak on ma ten wydech, to aż się chce go, aż się chce deptać, za chwilę spalanie będzie większe, ale trudno. No i teraz tak, ja muszę <clears throat> go zgłosić, a żeby zrobić to przez ee... <laughs> No Jezu, nie mogę się skupić przez ten wydech, daje tyle radości, skubaniec. No katów jednak nie puścimy dzisiaj rurą z przelotem, bo poczekał sobie na te buzery, bo przypuszczam, że urwie głowę, a to trzeba dobrze emulatory dobrać i tak dalej. No i chciałem wypełnić P C C trzy normalnie online, wysłać deklarację. No ale że auto jest wiadomo na ojca, no bo ja nie mam nic swojego oprócz Mondeo ani i bielizny. No a że ojciec jako tako konta bankowego nie ma, bo wszystko zawsze na konto matki, więc a jest już na emeryturze, więc ostatni P I T miał wypełniany za dwa dziewiętnaście, dwa osiemnaście. No i oni teraz w celu weryfikacji użytkownika chcą P I T z dwa tysiące osiemnastego. A matka jest po przeprowadzce i nie ma tego P I T u z dwa tysiące osiemnastego. Mówi, że chyba wypełniała P I T przez e P I T, no ale żeby zalogować się do e P I T u i poznać kwotę, trzeba podać kwotę. Takie to jest durne. I teraz nie wiem, czy do księgowej z Z B M-u, no bo ojciec w Z B M-ie pracował, yy, żeby poznać tą kwotę, inaczej tego nie wypełnię. A ręcznie teraz, fizycznie też nie mogę tego sam złożyć, no bo urząd zamknięty. Nie zrobię też yy, profilu zaufanego na ePUAP, no bo ojciec jako tako konta bankowego do weryfikacji nie ma. No i pojawia się problem, co teraz, jeżeli mi się tego nie uda zrobić, <clears throat> czy oni mi nałożą karę? Bo wiem, że mogę tam potem złożyć jakieś y, czynny żal, czy coś takiego. Czy oni uwzględnią sytuację y, panującą obecnie na świecie z całym tym koronogównem zjebanym, czy, czy, czy o co chodzi. No nie wiem, będę musiał coś wykombinować. Dobrze, jadę się tylko do weterynarza z tą oto panią. Przywitaj się. Przywitaj się, przywitaj się. Kolczatka jest na drugą stronę, jakby ktoś się miał zesrać. To jest w razie ataków innych psów, a nie jej. Yy, jedziemy robić dechromy. Może nie całkowite, położymy pasy. Wszystko Wam ogram zresztą. Gliwice, Dark Studio, czarny mat. Dobra, słuchajcie, jadę już za jedynką jakiś czas, więc czas się podzielić tym, jak wrażenia z jazdy z takim tłumikiem. Otóż może wydawać się uciążliwe, Chociaż mi to nie przeszkadza, a jak komuś przeszkadza, to może sobie ciutko dać głośniej muzykę, bo teraz jedziemy sto dwadzieścia, jest w miarę cicho, ale potem jak on wejdzie sobie na takie niższe obroty, no to trochę rezonuje, ale tak jak mówię, co kto lubi, mi to nie przeszkadza, a wręcz lubię tego słuchać, a jak się znudzi, to sobie zgłośnię muzykę. Co jeszcze? Dałem dzisiaj zwykłą seryjną wkładkę, e, tą papierową, i zamontowałem zwykłego boksa seryjnego na dolocie i brakuje mu góry. Zdecydowanie brakuje mu góry w zakresie cztery i pół, pięć i pół tysiąca obrotów. Na pewno zmieni się to przez zwykłą głupią wkładkę K N A, która niestety przyjdzie dopiero w środę. Zmieni się to również, kiedy poleci przelot, tłumik przelotowy na kacie, bo całkowity przelot nie dam rady chyba tego znieść już. Ale tłumik yy, przelotowy na kacie już powinien troszeczkę poprawić górę razem z wkładką K N A. Nie mówię, że będzie to jakaś mega wow poprawa, ale będzie to odczuwalna poprawa i taka poprawa mi tak naprawdę yy, wystarczy. Na pewno musimy troszeczkę podstroić potem gaz, bo teraz też zauważyłem, że jak mu daję troszeczkę w pizdeczkę, to na górze, na górnym zakresie obrotów, kiedy leci ogniem, kiedy piec leci maksymalnie, to potrafi odciąć gaz i przejść na benę, więc tu jest kwestia też już strojenia. Czyli coś się zmieniło. Coś ten wydech przelotowy zmienił w mocy. Nie sprawdzałem, ile było przedtem, ile jest teraz, ale to będą małe różnice na pewno. Mamy jakieś osiem minut do miejsca docelowego i bierzemy się za wizualną część samochodu. Jutro jeszcze pójdzie w dół, bo też no, ciężko się jedzie większą prędkością, jak auto jest tak wysoko, podnosi go i... Więc musi, musi. Te trzy centymetry pójdzie jutro w dół. No a potem czekamy na resztę, a piętnastego już uszczelnimy ten kolektor, bo też spierdziela przez niego moc i to się da odczuć naprawdę, że ucieka mocy przez niego. Olejek sprawdzony, wszystko sprawdzone. No, nie podoba mi się natomiast tutaj program w skrzyni. Strasznie wolna skrzynia jest w tych chemii. Czasami, żeby zareagować, oj, potrzebuję naprawdę lata świetlne. Kuba na przykład w Infiniti zrobił mi tak, że mi w skrzyni podciągnął programem i ona reagowała lepiej. Wiem, że tutaj też się da takie coś zrobić. Musimy tylko <clears throat> z winu ściągnąć jakiś tam odblokowanie czegoś, nie pamiętam jak to Dominik mówił, kosztuje to czterysta złotych i mamy pełen dostęp do modyfikacji mapy, jak i mapy skrzyni i tym się też zajmiemy, ale to tak jak mówię, w późniejszym czasie, kiedy już będzie wszystko porobione.
No już prawie jesteśmy, bierzemy się za wizualność samochodu. Dobrze, co będziemy robić? Zmieniamy grill na czarny. To będzie czarne, to zostaje w chromie, bo uznaliśmy, że zostawimy troszeczkę elementów chromowanych. Listwa chromu na czarno. To niestety nie damy rady zrobić folii, więc będę musiał to siknąć sprayem do lamp. Lustra, mówi, że Marcin, że da radę okleić. Te chromy okleimy. Relingi dipem. Znaczek dipem, to dipem i folią do lamp. Tamto wyrzucamy. Wydechy musi cofnąć spokojnie z trzy, cztery, może pięć centymetrów. Lampy tylne oklejone, oczywiście z wycięciem tego na cofanie. I, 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 i to chyba tyle. Jutro jeszcze pójdzie w dół o te trzy centle, a w przyszłości zajmiemy się w środkiem. O, mogę sobie zobaczyć, gdzie on dostaje tak naprawdę powietrze. Tędy, no ale jak patrzę po zderzaku, to jest gdzieś yy, lewa strona, czyli gdzieś tu to jest, czyli on tak naprawdę jedyne co dostaje to z tych wlotów gdzieś się tutaj dostaje i z tej dziurki. Czyli mało powietrza, można poprawić. <laughs> Ale nie będę durtował, tak jak obiecałem. Chociaż nachodzi mnie, nachodzi mnie, żeby zrobić wlocik tutaj z boku, żeby sobie ssał zimnego. Jest tak, jak widzicie, ramka rejestracji była tutaj wpięta w ten grill. Niestety tutaj nam w niego nie wejdzie, więc będzie trzeba przenieść rejestrację gdzie indziej. Decyzją zarządu nie będziemy kłaść pasów, bo przyszły bardzo wąskie i Marcin zrobi mi własne, szerokie moparowskie pasy. Jest jedna awaria, bo upierdolił się e, takie coś główienko do wkręcania śruby. Jest śruba na wpół wkręcona, więc jutro będę musiał to robić na nowo. Przez to zderzak jest troszeczkę niespasowany. <clears throat> Zostały tylne lampy, chrom. Tu zobaczcie, jak to wygląda z tej strony. No, pasów jeszcze nie będzie. Na pasy poczekamy. Ale jak chuj, brakuje mu tych pasów teraz przez środek. No.
Lot of haters, tell me where they at though. I'm the new pop, all I do is rap though. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. No. Do my own thing, and I maintain. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream.
To patrzcie.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Cyk. Jest kamerka?
Yeah, I'm going mainstream.
Jest.
Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
No. Syf.
Yup.
Standardowo tak, czuć taką typową. Amerykany stare tak skórą walą. No.
Mainstream.
Ale co no, salonka jak salonka, kurde, nic nie widzimy. Flasza. No taka do dopieszczenia.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Ale widziałem niekiedy tak odjebane salonki. Wygodny wóz.